Cześć, witam się z Wami. U mnie dzisiaj środa, ja właśnie się szykuję do pracy, znaczy w sumie jestem przygotowana. E, teraz mam jeszcze godzinkę, nawet troszeczkę więcej, półtora godziny czasu wolnego, wszystko w domu ogarnięte. Świetna wiadomość jest taka, że ym, udało się naprawić y, piec, znaczy ogrzewanie, jedynie była to pompa, e, także spoko, e, koszt to chyba było czterdzieści funtów, ale jednak zdecydowaliśmy, że na wiosnę wymieniamy piec. Niech się wali, niech się pali, to jest pierwsze co robimy, wtedy będę mogła zrobić taką łazienkę, jaką chcemy, e, bo teraz mam piec taki, nie wiem jak to się nazywa, musimy mieć dwufazowy, żeby po prostu e, wychodziła deszczownia, czy tam, czy tam prysznic ze ściany i takie pierdoły, e, a teraz nie mam tego po prostu jak zrobić. E, tak jak mówiłam, zostało mi troszeczkę czasu e, do wyjścia, a nie mam pojęcia co mam zjeść. Hmm, nie mam pojęcia co mam zjeść. Nie wiem nawet co mam w lodówce, byliśmy na zakupach, ale nic takiego nie, nie kupiliśmy z tego co pamiętam, także nie wiem, coś będę musiała kombinować. Aha, jeszcze chcę paznokcie wymalować, bo jeszcze mam paznokcie niewymalowane, a chciałabym do pracy mieć wymalowane, znaczy w ogóle chciałabym mieć wymalowane. O, tak, tak, to powinnam powiedzieć. E, także dobra, robię sobie kolejną kawkę e, i tak, i będę kombinowała, co sobie zrobić do jedzenia. Już wiem, co będę jadła. W szafce znalazłam moją quinoę, e, czyli komosę ryżową. Tą akurat mam e, z dzikim ryżem, z popękanym groszkiem, znaczy popękanym, takim przepołowionym groszkiem, e, nie wiem co to jeszcze jest. Amarant, nie wiem co to jest w ogóle amarant tak naprawdę, ale no zobaczymy. E, tak jak mówiłam, dziki ryż, dziki ryż, to jest tutaj brązowy ryż, także zobaczymy to, zrobimy to. I do tego sobie wezmę po prostu sałatkę z, z tuńczykiem. O, to będzie mój obiad przed pracą. A jeszcze chciałam Wam coś powiedzieć, powiem Wam, że dostaliśmy ostatnio film i zdjęcia ze ślubu. I o ile film, przepraszam, o ile film e, świetny, to zdjęcia masakryczne. Po prostu masakra. E, powiem Wam, miałam po prostu chęci coś do tej gościowej napisać, ale nie, zostawię to tak jak jest, <laughs> ale chyba na jednym zdjęciu tylko widać mnie w całej sukience. <coughs> Przepraszam, także jeżeli ktoś by się pytał um, kiedyś, czy miałam sukienkę długą, czy miałam sukienkę krótką i nie daj Boże, bym nie pamiętała, to nie potrafiłabym odpowiedzieć na podstawie zdjęć, no bo <laughs> nie, nie widać tam nigdzie, czy mam sukienkę długą, czy mam sukienkę krótką, tak jak mówię. Mm, żadnego zdjęcia nie mam w jakiś sposób, nie wiem, no ustawiono, ustawiono, wiecie, no my żeśmy się też tam do kilku zdjęć ustawiali z gościami i w ogóle ze wszystkim, no ale przecież do jasnej cholery to nie jest, to już nie są te czasy, że się pstryka zdjęcie i okej, jest jakie jest, przecież ta pani widziała, co ona wzięła za zdjęcie, przecież ona, przecież ona to widziała. Ja mam gdzieś tam przed urzędem jedno zdjęcie z rodzicami, mój tato w ogóle patrzy w jedną stronę, mojego Radka mama ta patrzy też w inną stronę. No jasna cholera, czy nie, czy nie można było po prostu spojrzeć i powiedzieć jeszcze raz, albo jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz, no przecież za to miała płacone. Yy, mało tego, yy, dostaliśmy tylko i wyłącznie płytę, nie dostaliśmy nawet ani jednej odbitki, wiecie o co chodzi? No, no nie wiem, my żeśmy co prawda nie, nie rozmawialiśmy z nią, co tam, co tam będzie, Ale no, <laughs> z tego co wiem, to zawsze są jakieś odbitki. No chyba, że się mylę, no ale co mam kilku znajomych, co albo się hajtali, albo co mają, yy, co po prostu zajmują się fotografią, to zawsze dają też jakieś tam odbitki, przeważnie około dziesięciu odbitek. Dla mnie to jest jedna wielka paranoja, nie polecę tej pani nikomu, jestem wściekła, mam nadzieję, że naprawdę nie zbierze się we mnie kiedyś tyle złości, żeby jej napisać coś. <sighs> Szok. W ogóle o zdjęcia musieliśmy się dopominać i to bardzo długo dopominać. Dostaliśmy je równo trzy miesiące od ślubu. Miało być dwa miesiące, były trzy miesiące, no dobra, niech i będzie miesiąc, ale pamiętam, jaki przysłała na próby, znaczy w ogóle mój Radek powiedział, bo byli jego rodzice u nas i mi powiedział, w ogóle cokolwiek mi przyślij tutaj, żebym, wiesz, żebym miał co im pokazać, no bo wiesz, już, już dwa i pół miesiąca minęło, no, no co jest grane, nie? To przysłała zdjęcia, w ogóle zobaczyłam te zdjęcia i ja mówię, co to kuźwa jest? Ja mówię, no mam nadzieję, że ona że ma coś lepszego, bo, bo po prostu byłam przerażona, ale wiedziałam, że ona ym, nie wysłałaby po prostu czegoś brzydkiego, także po prostu wysłała to, co myślała, że jej zdaniem jest ładne. No i masakra, masakra. Jestem, na, na, jestem bardzo, bardzo rozczarowana, no ale, e, no ale co, no film jest za to świetny, e, kamerzysta się naprawdę postarał, e, także <laughs> muszę, muszę widzieć tyle dobrego w tym, że mam film. Na filmie lepiej wszystko widać, także z tego się cieszę. No ale tej pani fotograf, no niestety nikomu nie polecę. Jedzonko gotowe, jeszcze paruje. Mm, powiem Wam, że ta quinoa bardzo, bardzo dobra jest, także cieszę się, że ją kupiłam. Ja ją kupowałam w T K Maxie już jakiś czas temu, później kupiłam jeszcze jedną torebkę, sorry, macham, bo paruje. E, bardzo smaczna jest. Hej, dzień dobry, dzisiaj jest czwartek, godzina pierwsza piętnaście. Ja za godzinkę i piętnaście minut wychodzę do pracy. E, wszystko mam już przygotowane, e, jeszcze tylko się przebrać, zjeść e, obiad. I chcę Wam pokazać właśnie, mm, co będę jadła na obiad, znaczy to nic specjalnego, absolutnie. E, ostatnio mi w komentarzu Radosna bodajże wspomniała, e, mówiłam Wam, pokazywałam Wam w moim vlogu, że zaczęłam pić skrzyp. E, to był akurat pierwszy dzień. I jak na razie chyba uczulenia jakiegoś tam nie mam, e, chociaż dalej z moją twarzą nie jest za dobrze. Ale w tym świetle nic za bardzo nie widać. E, I napisała mi, że dobrze łączyć y, krzyp z pokrzywą. I tak, ja sobie zdaję z tego sprawę i ja po prostu tak często piłam. Y, z rana skrzyp, wieczorem pokrzywa albo na odwrót. Ale dzisiaj sobie zrobiłam miks. Po prostu wrzuciłam dwie torebki do jednej, do jednej, a, do jednego kubka i mam nadzieję, że tak można, że nic się tam nie, nie zmiesza. Także mm, taką wspólną mieszankę będę piła po raz pierwszy, wtedy mam pewność, że nic nie zapomnę. Jeszcze Wam chciałam pokazać, dostałam od mojej znajomej e, wczoraj w pracy taki, a to zaraz będę musiała położyć. E, Taki zestaw z W siedem do brwi. O, ja widzę, że tutaj nawet są takie szablony. <laughs> Pewnie nie będę wykorzystywała szablonów, ale... E, bo ona wie, że ja mam punkcik na świra swoich brwi, ja po prostu mam je swoje własne, tak rzadkie, tak przerzedzone. Zresztą widzieli, w ostatnim vlogu zresztą widać, bo ja nie mam w ogóle makijażu w ostatnim vlogu, ani tuszy, ani tuszu nie używałam, ani rzęs nie podkreślałam, nie zrobione nic, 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 także widać, jak marne są moje biedne brwi.
E, także wypróbujemy tego już nie dzisiaj, bo, e, bo, no, bo dzisiaj już użyłam swojej kredki ze Sleeka, którą e, ogólnie mogę polecić. Jest ok, może nie jest za bardzo trwała, ale jeżeli się przypilnuję i nie dotykam twarzy bardzo, bardzo często, to jest naprawdę fajnie. To dobra, pokażę Wam, e, co będę jadła i się przyjrzymy temu zestawowi lepiej. Do pracy może to już za pięknie wygląda. E, znowu sobie zrobiłam sałatkę, dokładnie to samo, co wczoraj miałam na obiad, bo za dużo ugotowałam um, quinoy, no quinoy za dużo ugotowałam, po prostu nie chciałam, żeby mi się zmarnowało, czyli miks sałat, dodałam pomidory, e, troszeczkę tuńczyka, e, właśnie ta quinoa e, i taki dressing majonezowo-jogurtowy, także to jest do pracy już wymemlane, czeka na przykrycie. Jeszcze Wam muszę powiedzieć, te pojemniki ja mam akurat, Jezu, jak one się nazywają te moje? E, Lock and Lock. E, one są, akurat ja płaciłam cholernie drogo za nie, ale naprawdę polecam Wam te pojemniki. E, tak jak ser na przykład żółty kupowałam i mi się bardzo szybko psuł, tak w tych pojemnikach do ostatniego plasterka on jest, tak samo z Radka wędlinami, no po prostu bajka, bajka, w żadnym innym e, pojemniku plastikowym e, tak się nie działo, także polecam Lock and Lock zdecydowanie. E, na obiad przed pracą będę jadła taką ciabatę. E, tutaj mam, ups, tutaj mam pieczarki, żółty ser, pomidory pod spodem, tylko i wyłącznie dlatego, bo Radek zrobił mi takie dwie na śniadanie, zwariował, że ja takie dwie zjem. Zjadłam jedną, też nie chcę, żeby mi się zmarnowało, po prostu to zgrilluję. E, to jest właśnie ten <laughs> zestawik. Powiem Wam, że dosyć ciekawie wygląda i o proszę, są takie trzy szablony. Tak jak mówiłam, a moja Sylwia mi mówiła, że tam nie ma szablonów, o nie będzie tutaj widać. Mm. O, widzicie kształt. Ten akurat mam w ręku, nawet taki do mnie pasujący. Nie za duży, nie za mały, nie za długi. E, ten bardzo wąski, to zdecydowanie nie dla mnie. No i ten dosyć szeroki i dosyć, dosyć długi, także też nie, ale powiem Wam, spróbuję sobie tego. E, tutaj jeszcze grzybyczek, taka szczoteczka i do, do używania cieni. No i nawet fajne, tylko powiem Wam, że... A nie, myślałam, że tutaj są drobinki. Nie ma drobinek. Przypuszczam, że czwórka będzie dla mnie. Trójka z czwórką wymieszana, ta jedynka to jest pod łuk brwiowy, ale tak jak widzicie jest dużo drobinek, ale zdecydowanie wypróbuję. No i mój miks. A tak, dwie torebki mi się parzą. Znowu ten skrzyp z Malwy i pokrzywa z Edala. E, nie wiem, kiedyś, kiedyś, jakiś czas temu kupiłam, ja mam takie właśnie jakieś okresy, że e, <laughs> doprawiam się ziołami, że tak powiem. O, widzę, listonosz mi przyniósł pocztę, może coś ciekawego przyniósł, idę sprawdzić. Nie, nic ciekawego nie przyniósł, jedynie e, dla Radka konwertor, mm, znaczy jakiś tam program do przemieniania jakiś tam filmu, bo chciał ten film nasz z wesela jakoś tam przerobić, bo tam oczywiście też jakaś pomyłka jest. E, powiem Wam, że czym częściej myślę o tej fotografce, pseudofotografce, już tak zaczynam myśleć, że naprawdę ma tą stronę i no i ma śliczne zdjęcia, no po prostu nie wiem, dlaczego to nasze było tak wszystko robione na All, że tak powiem. No ale dobra, mniejsza z tym, jestem rozczochrana, jestem jak e, stara czarownica, ale tylko i wyłącznie dlatego, że myłam rano włosy i chcę, żeby mi wyschły. Mam nadzieję, że nie podesnę. Mówię, jeszcze godzinka, a jest zimno na dworze, jest siedem stopni. E, nie chciałabym, no w środku jeszcze są mokre, kurde. A nie chcę ich podsuszać, także nie wiem, co wymyślę. Albo gdzieś czapkę moją znajdę jakąś, ale jeszcze nawet nie wiem, gdzie jest czapka. No nic, biorę się, w międzyczasie sobie niech ta herbatka się parzy, ja sobie muszę zaparzyć drugą e, kawę, bo mi potrzeba kawy, zdecydowanie potrzeba mi kawy. Przed pracą zawsze dwie kawy, powiem Wam, że jakbym mogła, znaczy mogę, <laughs> tak i owszem mogę, ale jakbym mogła, to bym jeszcze po powrotu z pracy o godzinie dwunastej w nocy z chęcią piła kawę. No ale już tak nie robię. Tak jak mówiłam, tak się parzy. Wiecie co, zdecydowałam, że nie będę ryzykować, wyciągnęłam swoją suszarkę. E, Ja ją kupowałam jakiś czas temu, dosyć dobra jest, czytałam opinię, jest ok, Tresemme, e, czyli w Polsce to jest... E, napiszę Wam gdzieś tutaj, bo to jest, w Polsce jest też ta marka, ale inaczej się nazywa. E, z dyfuzorem, także idę się dosuszyć, jednak nie będę ryzykowała, jest zbyt zimno, sprawdzałam tak naprawdę, myślałam, że jest siedem, a jest sześć stopni. Oh yeah! <laughs> Dlatego właśnie nie suszę włosów suszarką, bo nie dość, że one zawsze są lwie, to teraz to w ogóle wyglądam jak, jak pani lwica. Normalnie szok, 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 szok. Tak ogólnie to dzięki za udzielanie się pod filmami. E, bardzo lubię, jeżeli ktoś mi tam odpowiada na jakieś pytania e, i ze mną w ogóle, od, że tak powiem, konwersuje, także super. I widzę, że nie tylko ja się boję latać. I dzisiaj e, napisała mi w komentarzu Agnieszka e, z bloga Agnieszka M P Vlog, że opublikuje film właśnie odnośnie latania. Przypuszczam, że to będzie odnośnie latania. E, także nie mogę się doczekać, pewnie obejrzę dopiero jutro, bo tak jak mówię, dzisiaj o północy dopiero wrócę, także obejrzę jutro. E, I napisałaś mi tam o tych, e, przy jakimś tam systemie przeciwmgielnym i ja sobie zdaję z tego sprawę, ale wiesz, wiecie w ogóle jak to jest, czasami po prostu e, strach bierze górę. Wszystko w ogóle ten strach się zaczął od tego, ja wam nie powiedziałam, bo ja wracałam do Anglii z moją ciotką e, z pogrzebu mojego dziadka z Polski. I powiem wam, że wpadliśmy w tak straszne turbulencje, że to się w głowie nie mieściło. Po raz pierwszy yy, stewardesy i tam stewardzi musieli usiąść i się zapiąć. I to po prostu we mnie wywołało tak ogromną traumę, że ja od tego czasu właśnie zaczęłam się bać latać, bo przedtem w ogóle się nie bałam, przedtem uwielbiałam. Ja wam powiem, ja mam takie jakieś czasami głupie myśli. Pamiętam, że pierwszy raz jak leciałam, wzbijałam się, znaczy wzbijałam, no. Samolot się wzbił nad chmury i wiecie, nad chmurami to jest zawsze pięknie i słonecznie. Tak sobie pomyślałam, Boże, jeżeli niebo, jako niebo, wiecie, niebo biblijne, e, tak wygląda, to sobie pomyślałam, I don't mind, wiecie o co chodzi? Jeżeli tak naprawdę niebo wygląda, to, to cokolwiek by się miało stać, jeżeli tak spokojnie, tak pięknie tam jest, to, to niech się dzieje. Ale taka głupotka. Ale Agnieszka, czekam z niecierpliwością na Twój film, w ogóle, no, czekam na Twój film. Tak, miałam nagrać ten kod, ale nie nagrałam, także kurde, muszę się zebrać, ale przypuszczam, że to dopiero zrobię um, e, nie jutro, nie w piątek, tylko w sobotę, jak będę miała wolne. Tak, tak mi się wydaje, że dopiero w piątek. Już jest za pięć druga, czas włożyć moją bułę.
Do opiekacza. Powiem Wam, że ja mam George'a Foremana, ten akurat jest mały. My George'a Foremana mamy od lat. Tutaj kawałki farby są po malowaniu kuchni, muszę to, do tego się zabrać. E, polecam, polecam, polecam. Robię w nim praktycznie wszystko. Jeszcze jak jadłam mięso, e, kotlety mielone, ile tłuszczu z tego spływało, to się w głowie nie mieści. E, kiełbasy, czy tam jak jedliśmy, odgrzewaliśmy, mm, czy Radek dalej jak robi, ile z tego tłuszczu leci, też się w głowie nie mieści. Ryby, wszystko, wszystko robię w tym, no i zapiekanki też. I mimo że on nie jest taki, nie jest taki, wiecie, domyka, domykany, ta bułeczka naprawdę dobrze się zrobi. Cały ser mi cholera wyciekł. Dobra, ja idę jeść. A jeszcze Wam zaraz coś muszę powiedzieć. Zostało mi dwadzieścia minut do wyjścia do pracy. E, właśnie będę jadła, tak jak Wam przed chwilą pokazałam. I powiem Wam, że oglądam właśnie kanał, kanał film e, Lawendowej. I dzisiaj na kanale poleca ona e, inne kanały, które mówią o organizacji domu, o sprzątaniu i takie pierdoły. I powiem Wam, że już kilka zasubskrybowałam. Ja lubię oglądać takie rzeczy. E, bardzo lubiłam tą oryginalną angielską e, perfekcyjną panią domu z Anthea Turner. Bardzo fajne to było. Z Rozenkową też lubiłam. <laughs> Ja jak Wam przed chwilą mówiłam do remontów, to ja zawsze właśnie lubię widzieć takie efekty, takie mocne efekty na ocznie, że widać przed i po. To jest dla mnie po prostu taka motywacja. Także troszeczkę kanałów w ogóle sama wyszukałam, e, troszkę pooglądałam, zasubskrybowałam. E, zobaczymy, czy czegoś <laughs> nowego się nauczę. E, dobra, tak jak mówiłam, ja się biorę za jedzenie. Hmm. Nieciekawie dzisiaj wyglądam, ale w kamerze jeszcze gorzej niż na żywo, także tak źle nie jest. E, ja się biorę za to jedzenie. <sighs> Zaraz do pracy, do pracy. E, także dobra, to na pewno będzie wszystko na dzisiaj, bo o północy nagrywać nic nie będę. Tak więc dzięki za oglądanie, do następnego razu. Buziaki, pa pa!